Dobra.
Autopilot włączony.
Na horyzoncie dostrzeżono siły wroga.
Autopilot wyłączony.
Siemanko Wizban, dzień dobry, witam serdecznie.
Zwiadowca w powietrzu.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
Nie popuści, nie? Nie widzę, jak ten strzela.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik. Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
Torpedy od bakburty! Torpedy od bakburty! Zwiadowca wraca na pokład.
Jest tu Dedek. Sherman? Czy co tam będzie się chowało? Może podejdzie na jedenaście. Ty cholero przyspieszyłaś, tak się skradałeś, skradałeś i co?
Wykryto nieprzyjacielski pancernik.
Kurwa, wszystko. Tak źle jestem tu teraz ustawiony.
Uwaga! Podaję pozycję celu. Torpedy od rufy!
Nie mów, że kurwa te dwie tak chujowo puszczane torpedy z Shermana jeszcze jedną wezmę, nie?
Torpedy od rufy! Dziura w kadłubie!
Brawo widmo.
Szybko nabieramy wody!
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel.
Kapitanie, problem rozwiązany.
No ładnie wyszło. No, chyba go teraz na torpedy porobi, czy nie? Brawo, jak tam będzie Sherman, to on cię zje, bażant. Tak, jeszcze cztery naprawki mamy, a już troszeczkę bitwy minęło, to, to kilka H P może potem uratować tyłek. Dobra, skończmy tą Montanę, bo jeżeli ja jej wyjdę na burtę, potrafi mi krzywdę zrobić. Może doleci ta jedna, jedyna wymagana pestka. No niestety nie. Zdążył uciec. Shermanik jest tu.
Alarm pożarowy!
Pytanie, czy ta Montana tam wyjdzie tu nam? A ta nie, no Szyki się jeszcze tu pojawiła. Dobra, Ohio jest tutaj. Znaczy Ohio, Montana, Boże też... No złapać od Shermana to jest sztuka. Akurat na obrocie byłem, no i ta sztuka mu się udała. Nie wiem, gdzie ten, ten Shermanik jest, to jest problem.
Czeka na rozkazy. Odbiór.
Tu jest. Zaś ta Montana mi ucieknie za kolejną górkę. No niech ją jasna, ciasna. Już specjalnie chciałem na nią wychodzić. Widzę, Szyki też ucieka. Nie mogę tam płynąć. Spodziewałem się, że będą tu wychodzić. Jedna tu, a druga opływać i chciałem iść, a tu ząg.
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
Zajebiście. Jeszcze jak ja na blisko do Shermana wyjdę, to nie wiem, jaki Sherman ma spot po wystrzale. No ale koło dwóch pięć, może góra trzy, nie? Jak myślicie? Wy lepiej znacie te okręty.
W powietrzu. W powietrzu. Uwaga! Podaję pozycję celu. Czeka na rozkazy. Odbiór.
Wrogi pancernik posłany na dno.
W powietrzu. Alarm pożarowy! Oczekuję na rozkazy.
Serio? Nie ma tu nikogo, kto by też mógł do niego strzelić?
Kapitanie, problem rozwiązany. Zwiadowca w powietrzu.
Jest szyki.
Wrogi niszczyciel wysadzony w powietrze.
Jest szyki. Szkoda, bo mi z dodatkowej zaraz ucieknie. Jak tam wyjdę, wyjdę znowu na Ragnara. Aczkolwiek, to, czy to będzie złe? Może by do mnie strzelać, to musi się pokazać. No dodatkowo może będzie szło, bo...
Przebicie.
No i ta druga salwa nie weszła. Szkoda, wielka szkoda. Problemem jest teraz dla mnie repa troszkę jeszcze.
Alarm pożarowy!
Zniszczyliśmy wrogi pancernik.
Uleczę te dwa pożary. Wiem, nie powinno się, wiem, będziecie krzyczeć.
Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu. Zwiadowca wraca na pokład. Kapitanie, problem rozwiązany.
Dobijmy repę. Liczę, że spadnie z tego Republika. Nie? Przeżyła cholera mała.
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela.
No patrz ta, źle pocelowałem zaś. No ja sobie nie dam rady z nim. Za bardzo. Mnie tu tak będzie plumkał cholercia.
Alarm pożarowy!
Nieprzyjacielski krążownik.
Okej, jestem, soro telefon.
Kapitanie, problem rozwiązany.
No tak, ale tu będzie bolało. Ale wynik już sympatyczny, to trzeba przyznać. Shima Napoli. Myślałem, że na tego Ragnara chycę go na dodatkową, ale nie wylazł. Na tyle. Cześć. Ohio chyba będzie do środka wchodzić.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel.
Wróg jest bliski zwycięstwa.
A i widziało mnie to Ohio pierwsze.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
I Shimka tam jest.
Torpedy przed nami. Torpedy od dziobu.
Jedna torpeda od Shimy, no nie powinna mnie skończyć, ale chyba je wyminiemy.
Bitwa kończy się za pięć minut.
Nice. Fajnie, że wiemy gdzie Napoli. No kurwa, ten dymek tu jest idealny, panie kolego, na tym dedeku, wiesz?
Alarm pożarowy.
Też tak na szybko szczeliłem. Kurwa, aby nie ten dymek, bym cały czas tam poszedł, kurde, bym widział te Napoli. Szkoda mi tego, naprawdę. Też tej salwy jednej, kurczę, bo mogłem naprawdę lepiej przymierzyć i Napoli by spadło. Tak, kawał dobrego żelastwa, to trzeba przyznać. Dobra, zaraz będę, dajcie mi chwilę. Ale bitewka ładna. Udana. No żałuję tu, że tego Ragnara nie chyciłem na dodatkową, no i tu ten dymek popsuł, bo gdyby to Napoli... Tak, tak, to no dymek dymkiem, gdybym przycelował lepiej na Napoli, by padło i bym się mógł na Shimie skoncentrować, ale to i tak już było takie na totalnym ogryzku jazda, ale ładny wynik, zadowolony jestem. Zaraz będę. No tak, udało się tą flankę pusznąć, no i raczej to będzie winek, nie? No ale szkoda mi, końcówki mi naprawdę szkoda. Mogło być lepiej w tym. Zobaczymy, jak wyjdzie. I zobaczymy, co tu się udało natrzaskać. <clears throat> dwa tysiące dwieście. Boże, dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery tysiące. Jezu, ja też kurwa. No i dwieście. No pierwszym się udało być, to trzeba przyznać.
To jeszcze się dopytam, to polega na tym, że my
Chwila.